Witam wszystkich w trzecim odcinku, zagramy w Fallout New Vegas. I teraz naprawdę mam nadzieję, że jakość mojego nagrania z mikrofonu będzie wystarczająca i nie będę się wkurzał, że beznadziejnie wyszło. Tylko po prostu to będzie gotowe, żeby to wrzucić, nie? Proste. Dobra, tak jest, jestem cały czas z Good Springs. Nic ciekawego nie załatwiłem, oprócz tego, że dowiedziałem się w poprzednim odcinku, oprócz tego, że ten Wiktor mnie wykopał z grobu, fantastycznie. To e, jakaś banda chopa, tutaj nęka jakiegoś jednego chopa o imieniu Ringo. Na razie to olewam po prostu, po prostu to olewam teraz w tej chwili, nie mam zamiaru się tym za zajmować. S bo mam ważniejszą misję, mam po prostu misję. Jaką mam misję? O, mam pistolet plazmowy, też sobie kupiłem w poprzednim odcinku. Po pierwsze, generalnie mój plan jest taki, taki dosyć ogólnie powiem, że zamierzam zrobić taki spacer. To będzie stąd, tu na południe, tutaj, potem tędy, później tutaj na północ jakoś, tutaj, tu zrobię jakąś taką pętlę, tu, tu, jakoś tak mniej więcej, coś mniej więcej w tym stylu. To będzie mój, moja wędrówka przez najbliższe odcinki. Zobaczymy, ile odcinków mi to zajmie. Dlaczego taka? Ano dlatego, żeby podkrywać sporo lokacji i poznajdywać przedmioty, które będę szukał. A cóż to za przedmioty, pytacie albo i nie pytacie? Otóż to są bardzo przydatne przedmioty. To są książki. Są książki, które zwiększają umiejętności. To jest właśnie jedna, pierwsza taka książka. To jest książka, która podwyższa umiejętność skradania się. Ponadto być może są tutaj jeszcze jakieś gadżety. Jest tu jakiś kibel. A no jest. Ale tu jest apteczka pustej polsce, a tu jest apteczka... A, mogę wziąć. Okidoki. Tyle. Wiktor sobie jedzie, spokojnie, cały czas jedzie. Jakbym tutaj wlazł do tej szkoły, wyszedł pół godziny, to bym by tak jechał. Co ja powiedziałem? Jakbym wlazł, poczekał pół godziny. Miałem coś takiego powiedzieć w każdym razie. Mój mózg działa na jakichś dwudziestu pięciu procentach teraz. Aha. Dobra, tutaj mamy szkołę podstawową, więc generalnie oczekujemy, że tutaj będą dzieci. Dzieci chyba nie ma jednak. Także są, jako zamiana są modliszki. Taka... No dobra, nie wychodzi mi to szczerze, zastanawiam się... Albo nie, dobra, pobawię mi się. Nawet V A T S się pobawimy, czyli V A T S to jest... O, jestem tak blisko, że nie może trafić, czy o co chodzi? Przestań. Wasze ciosy mnie zupełnie nie interesują, bo i tak będę zaraz spał, że tak powiem. I w grze, i w rzeczywistości.
Co ja chciałem powiedzieć? Eee... A, że to są te modliszki. To są najsłabsi chyba przeciwnicy w grze, chociaż jeszcze są mniejsze. Eee, te to tamte mniejsze to można nawet zdeptać. No co jest grane? A ten to jest takie małe, że to nie da się trafić, czy o co chodzi? Seriously? Chyba o to chodzi. Tak, aha, miałem powiedzieć o V A T S właśnie. V A T S to jest specjalny przy, yy, wspomaganie do celowania. Dzięki oczywiście wspaniałemu Pip, Pip-Boy. Like Pip-Boy daje nam ten V A T S. Chwała mu, będę tego używał jak tylko będę mógł, że tak powiem. Nie zawsze, bo nie zawsze mi się chce tego używać. Tutaj było z kolei pierwsze minigra, można powiedzieć. A to wezmę. O, gazetka. A po co to? Aha, to można było otworzyć safe. Jak ktoś, jak ktoś miał małe umiejętności we włamywaniu się, a większe w nauce. Cały czas nie mogę dokończyć to, co chciałem powiedzieć a propos V A T S. A w sumie to nic ciekawego. Dobra, jaja modliszki. Być może przydatne będą. Także sobie wziąłem. Jak tam czas? No dobra. I co dalej, ludzie? Co dalej, ludzie? Dalej idę na południe. Żegnam Good Springs. I idę na południe przez... Przez P. Co ja chciałem powiedzieć? Zamknę się muszę. I najpierw sprawdzę. W ogóle co ja mam? Aha, mam tego rewolwera skrojonego. I tą strzelbę. Dobra, niech będzie, że będę używał strzelby. I teraz jest taki gadżet, znaczy taki gadżet, taki motyw. Tutaj da o sobie znać modyfikacja, którą ściągnąłem też. A cóż to za modyfikacja? Jesteście ciekawi? No albo i nie. No jest to dosyć... Aha, muszę sprawdzić, czy mam, gram na poziomie trudnym. Powinien grać na trudnym. Albo na bardzo trudnym. E, nie, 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 nie zmieniaj tego. Ewentualnie zmieni na bardzo trudny, jak będzie za łatwo. Ale trudny jest sam raz jak na razie, jak grałem wcześniej. Ewentualnie, no faktycznie zmieni na bardzo trudny. Co ja chciałem powiedzieć? Aha, że tutaj mamy moda. A cóż to za mod? A oto Mi On mod. A dokładnie to jest mój własny, prywatny gekon. Tak jest, to jest mój własny gekon normalnie. Ee, kompan. Będzie mi po prostu służył jako mój zwierzak taki osobisty. I oczywiście walczył po mojej stronie, a jak żeby inaczej. Popatrzcie. Jakiś sympatyczny koleżka, prawda? Od razu jak zobaczyłem tego moda, znaczy w sumie to innego trochę, to wiedziałem, że muszę go mieć. Muszę go mieć. Gekona normalnie. Nie no, tak sobie, po prostu fajne jest. A chociaż jak biega, to ma otwarty pysk, to jest trochę dziwne, no ale dobra. Niech już tak będzie. Wiecznie głodny.
I będę na niego mówił, nie wiem jak. Jeszcze coś mu wymyślę, ewentualnie możecie jakieś propozycje napisać, ale pewnie w międzyczasie znajdę jakieś głupie imię dla niego. Co mi wejdzie, że tak powiem, co mi ślina na język przyniesie. A tutaj ktoś powinien być. A tutaj jest ciekawe łóżko. Mogę na nim się przespać. To jest dopiero bajer. Gekon też chce spać. O, Gekon się normalnie. Patrz, Gekon. Generalnie to spanie ci nie wychodzi. Dobrze, tutaj mamy kolegę.
Hello.
O, okularki.
Hello? Can you help me?
Witam. Możesz mi pomóc? Co się stało? Moja dziewczyna została uwięziona przez gekony na szczycie góry.
My girl is trapped by geckos on the ridge, and I can't get to her.
Nie dam rady do niej dotrzeć.
Please, she's going to die.
Proszę cię, uratuj ją. No w sumie to powinien większej, więcej emocji w to włożyć. Jakby ktoś tak powiedział do mnie. Moja dziewczyna jest y, zablokowana na szczycie góry, uratuj ją. To ja bym chyba mu nie wierzył, że ją kocha, albo w ogóle pff, nie wiem, o co tu chodzi. Gdzie ona jest?
Go up the path, past the broken radio tower, and go to the right.
Wejdź na górę ścieżką obok zniszczonej wieży radiowej i skręć w prawo.
They're at the top of the trail.
Będą u szczytu ścieżki. Zobacz, co się zrobi. Zrobisz to?
You will?
Dziękuję za pomoc.
Thank you for helping me.
Czas goni.
Please hurry.
Tak powiedział? Nawet nie zwróciłem uwagi. Gekon. Gekon. Zawstydzasz mnie. Dopiero co cię widzowie poznali, a ty już robisz bardzo dziwne rzeczy, także to, <coughs> to ci nie pomaga.
Evening.
<coughs> Rozmowa Gekona z człowiekiem. <laughs> No nic. Sam powinien się odblokować po jakimś czasie chyba. No dokładnie. Tak, zmieniam imię. Normalnie nie będzie Altara. Koniecznie nie. Wiecie dlaczego będzie Karolina? Ponieważ tak mi się wylosowało. To jest prawdziwa odpowiedź. Tak mi się wylosowało. Zrobiłem losowanie na imię. No, Gekonik, olewam go. Nawet nie będzie mnie atakował chyba. Twój przyjaciel. Prawdopodobnie jakby tam to był, go zaatakował. No także. Nie ma miłości wśród gatunku gekonów, najwyraźniej. Mi strasznie gardło swędzi. Ale jeszcze muszę dociągnąć do końca tego odcinka. Dobra, tutaj sobie, sobie zrobię kucnięcie. Zapis. W ogóle zapomniałem zapisać, ja pierdzielę. Ponieważ w tym miejscu będę, będziemy mieli do czynienia z pierwszymi przeciwnikami ludzkimi takimi. Ludzkimi przeciwnikami, po prostu z ludźmi, z którymi będę walczył. I dobra, małe skradanko. Gekonie, cicho bądź. Nie dajmy o sobie znać za prędko, bo chcę mu głowę odstrzelić generalnie. Ku... Dupa, nie wyszło. I... Kurde, ge... I wpadł w minę. Jednego zabiłem, od drugiego chyba gekon. Albo wpadł w minę. Zaraz, tu jeszcze ktoś jest, żyje. Eee.
Okej, udało mi się zdobyć bla bla bla.
You need to be careful.
Co ty tu robisz?
It's dangerous out here.
Wiktor. To było dziwne. Nie widziałem cię. S umiem o siebie zadbać, Wiktor. Nie wiem o tym, znaczy wiem o tym, ale każdy od czasu do czasu potrzebuje pomocy.
Well, sure you can, friend. But everyone needs a hand from time to time.
Może ci kiedyś się kiedyś odwdzięczysz.
Maybe you return the favor.
Do widzenia.
See you around, Buckaroo.
W trasie, chłopie, na chłopie, w ogóle dlaczego chłopie mówię? Tak, tutaj jest... E, jak to miejsce się nazywa? Dlaczego jestem taki ciężko ranny? Co się stało? To oni mnie aż tak zranili? Jestem chyba... No nie widziałem, kurde. A, bardzo ważna rzecz, bym o tym na śmierć zapomniał. <coughs> Gdzie to jest? Muszę sobie dać skrót do Stimpaka. Nie ma bata. Uff, weź to. Dobra, zbieramy miny, zbieramy śmieci, śmieci. Pozostałości, co nam tutaj zostawili. U. Przestraszyłem się, że jakąś minę uruchomiłem. Dobra, dynamity. Tu gdzieś jeszcze powinien parę min, trzeba uważać. Trzeba ba- o, tutaj macie. Gotcha. No i co jest? Co mnie strzela? Gdzieś się naparzają. Tak, gdzieś się naparzają. Ja mam niezaładowany magazynek. Prawie że. O, zaczyna się psuć. A tutaj chyba jest mina. Och, dobra. Chyba wszystkie miny tutaj. Z tego co pamiętam, to były trzy. Gdzie oni kurde strzelali? Może to Wiktor coś odpierdzielał. Chyba Wiktor się bawi z jakimiś gekonami. Dobra. Na północ, yy, na północ? Na południe więc. A nie, sorry. Jeszcze jak już tu jestem. Jak już tutaj było takie łóżeczko, to sobie skorzystam oczywiście. Kurde, ale mi się katar zrobił teraz. Jest... A w ogóle ja pierdzielę, jestem durny, nie? Muszę naprawdę pójść spać, bo jestem już nieprzytomny trochę. Przepraszam. Następne odcinki będę już normalny, nie? Już będę bardziej uważał. Będę używał pozostałe siedemdziesiąt pięć procent swojego mózgu. Postaram się. Dobra, Gekon. Wędrówki ciąg dalszy. Na południe, więc mój cel podróży właśnie teraz tam widać. Znaczy to jest jeden z celów podróży. To jest jakby punkt. Znaczy punkt. Eee, no niech będzie, że tak powiem. Nie, punkt. Nie, to bez sensu. To jest, no.
Eee, przystanek numer jeden. Niech będzie. Oj, coś tu będzie. Ojejku, co to jest? Muszka. Ej, daj mi się temu przyjrzeć, koleżko. Bo nawet nie wiem, co to jest. Czy to była jakaś mucha specjalna? To jest Hornet. To jest ten. Modzik dodaje tego potwora. Normalnie nie znajdziecie w Falloutie. Okej, i tutaj się naparzają gecko. Oj, leci do mnie chyba. Zaraz. E, biegnie do mnie. Ratuj mnie. Nie, spoko, zaraz ci włączę Watsa i... Gdzie ty biegniesz w ogóle? I mam aż do... Strasznie dużo szans, że trafię w korpus. Nie, dobra, pierdzielę. Ach. Ej, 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 co się dzieje? A tu jest jeszcze myśliwy. Wow. Aż go usmażył. Moment, moment, moment. I skończyła mi się właśnie amunicja, kurka wodna. Ależ jestem zamotany, momencik. A, bo jeszcze tutaj dostałem od tych kolegów co nieco. A nie dostałem przypadkiem pistoletu dziewięć milimetrów? Nie, dobra. Może to jest rewolwer. Ej, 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 no dajże mi się coś pozabijać. Ja chcę coś pozabijać. Ja chcę coś pozabijać. Te. Jeszcze dwóch gekonów, kurka. Daj mi to zabić, proszę. Nie dał, bo ja, bo teraz mi usmaży cały. Eee, ja chcę to zabić. Nie, <laughs> gekon. Dobra, wiem, że to nie ma znaczenia, bo i tak ja dostaję punkty doświadczenia, no ale czuję się głupio po prostu. Jak on mi wszystkich teraz będzie mordował, już się muszę bardziej postarać. No i dostałem poziom na sam koniec tego odcinka. Rewelacja. Dobra, to, to teraz sobie tutaj sobie tutaj dam trzy powiedzmy. Tu dam trzy. Dobra, tu dam trzy. Tu dam trzy. I gdzie by tu dać dwa pozostałe powiedzmy. No dobra, no do naprawy. Okidoki. Oraz wybieram sobie jako tutaj perki. Mamy różne, wiadomo. Ja sobie biorę intensywny trening, który dodaje automatycznie jeden do jeden do jakiegoś wybranego atrybutu, czyli to będzie do in inteligencji mojej. Dobra, zaczyna się robić ciemno. Bayer. Generalnie kolejny mod, którego używam, to właśnie trochę tutaj światło zmienia, także będzie generalnie dużo ciemniej w nocy i w ogóle wszystko będzie ładnie wyglądać. Dobra, zrobię sobie tutaj przerwę, koniecznie potrzebuję, bo zaczynam już gadać głupoty, albo przestaję gadać, albo mój komentarz jest taki zupełnie absurdalny, bezsensowny i tak dalej, i tak dalej. Takie tam.
Taka, takie buty. Dobra, do usłyszenia w następnym odcinku. Mam nadzieję, że tym bardziej, tym razem, tym bardziej, widzicie już, co ja mówię. Będzie dobrze to, będzie mnie dobrze słychać i bez jakichś szelesz, bez jakiegoś szeleszczenia. Na, <clears throat> na razie, na razie.